Buty koszykarskie Crazy Fast marki Adidas. Technologia SprintWeb zapewnia komfort i amortyzację. Daje także bardzo dobre wsparcie stopie oraz zapobiega jej poślizgom wewnątrz buta. Buty są wyposażone w system wentylacyjny zapewniający komfort stopom. Specjalne usztywnienia zapewniają dobre trzymanie kostki i stabilność stopy przy kontakcie z podłożem nawet przy najbardziej dynamicznej grze. Cholewka wykonana jest ze skóry syntetycznej i zapewnia lekkość i trwałość. Podeszwa wykonana jest z wysokiej jakości mieszanki gumy i posiada system non-marking, czyli nie brudzi podłoża. Profil bieżnika zapewnia najlepszą przyczepność i nie powoduje utraty możliwości szybkościowych zawodnika. Adidas Crazy Fast są wyposażone w Torsion System, który umożliwia niezależne ruchy skrętne przedniej i tylnej części stopy dla lepszej stabilizacji i adaptacji do powierzchni. Torsion System został zaprojektowany, aby umożliwić unikalne przejście od pięty do palców. Buty kompatybilne z Micoach. W podeszwie znajduje się specjalne miejsce na chip, które jest również w ofercie naszego sklepu. Buty koszykarskie Crazy Fast marki Adidas dostępne są w dwóch wersjach kolorystycznych.